Poznań, przystanek, autobus, tramwaj. W Poznaniu coraz więcej powstaje takich przystanków. Między innymi teraz powstaną również na rondzie Rataje. Jest to piękne rozwiązanie, po prostu autobus wjeżdża na ten sam przystanek co tramwaj. Nie trzeba po prostu chodzić po mieście, bezpośrednio przesiadka jest z autobusu do tramwaju lub odwrotnie. Są również przystanki typu wiedeńskiego. Jest to taki przystanek, że na przystanku tramwajowym jezdnia jest nieco podniesiona wyżej, także swobodnie ludzie starsi mogą wchodzić do tramwaju. Jak widzimy, w Poznaniu jest bardzo nowoczesny tabor, zarówno autobusowy, jak i tramwajowy. Coraz więcej jest autobusów elektrycznych. Na tej tablicy widzimy jedno- i dwucyfrowe to są tramwaje, trzycyfrowe autobusy. Niedawno tą numerację uporządkowano i dzięki temu właśnie na takich zbiorczych tablicach bardzo wyraźnie widać, który pojazd jest autobusem, a który tramwajem. Nasza piąteczka teraz wjedzie na przystanek osobowy i będę wracał nią do domu. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę i zapraszam na mój kanał, kanał Ryszard Maj, Kolej od Kuchni i Inne. Jest to ciekawy kanał, jest tam bardzo dużo ciekawych rzeczy, którymi Państwo się możecie zapoznać. Koniec.